Dzisiaj po raz pierwszy na kanale zdegustuję piwo z browaru kontraktowego Baba Jaga. Akurat tak się złożyło, że wypuścili Risa, więc nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności. Piwo nazywa się Elixir. Jest to Russian Imperial Stout o zawartości ekstraktu 21 Plato. Już widzę, jak Wam się krzywią twarze. Mi też się krzywi. Wiem, że to jest bieda ris, że to jest niedorobiony ris, że to jest jakiś tam jeszcze inny ris. Ale cóż, nie tylko Plato jest najważniejsze. Już o tym pisałem, już o tym mówiłem. Kraina Welesa z browaru Perun 19 BLG było bardzo dobrym piwem, jak najbardziej miało cechy risa. Także nie uprzedzajmy faktów. 21 BLG to jest akurat mały problem. Ja tu widzę większy. Mianowicie IBU 45. O ile 21 przy risie ekstraktu to nie jest jakaś wielka tragedia, o tyle obawiam się, że 45 IBU to będzie zdecydowanie za mało. Risy, wiadomo, zawsze muszą być bardziej nachmielone, mocniej nachmielone, mocno goryczkowe. Poza tym, bądź co bądź, jakby nie było 21 plato, to jest ciało. I przez to ciało ta goryczka się jakoś musi przebić, jakoś je musi zbalansować, a nawet przechylić na swoją stronę. Więc bardziej tutaj miałbym wątpliwości. No ale pożyjemy, zobaczymy, otworzymy, zobaczymy. Słody Pale Ale, monachijski 2, czekoladowy ciemny, Pale Chocolate, barwiący, jęczmień prażony i pszenica prażona. Chmiele Magnum, EKG i Sovereign. Czyli chmiele są takie chyba raczej europejskie. Słusznie, to jest ris, tutaj chmiel jakiejś bardzo ważnej roli aromatycznej nie pełni. Płatki wiśniowe. Płatki wiśniowe, rozumiem, z drewna wiśniowego. Także zobaczymy, czy coś wniosły. Drożdże S04, w zasadzie standardowo. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Chyba nic. Etykieta generalnie wygląda bardzo fajnie. Etykiety Baby Jagi, mimo że wszystkie są dość podobne, to jednak jest to jakaś myśl, jest to jakaś myśl przewodnia, jest to jakaś stylistyka. Widząc te piwa na półce od razu wiadomo, że jest to Baba Jaga. Może nie zawsze wiemy, które piwo jest które, Ale jakby to jest mniejsze, mniejsze zło. Ważne, że browar wyróżnia się na półce, ma jednolitą, jednolitą linię i to bardzo, bardzo fajną. Także jak najbardziej, jak najbardziej na miejscu. Dobra, dość gadania, otwieramy. Piwo jest bardzo ciemne, aczkolwiek nie jest nieprzejrzyście czarne przy nalewaniu, tak jak niektóre risy, ale jest zdecydowanie, zdecydowanie czarne. Piana niewysoka się utworzyła, ale bardzo fajna, taka w zasadzie stylowa, bo risy nie mają wysokiej piany, nie mają burzliwej, bujnej piany, natomiast mają właśnie najczęściej taką w kolorze takiej kawy z mlekiem, takiej dość, dość ciemnej, znacznie ciemniejszej niż stouty klasyczne. No, w szkle barwa jest zupełnie nieprzejrzysta, więc piwo jest całkowicie czarne. Czy ja coś wspominałem o słodzie wędzonym torfem? Dziwne. Dziwne, bo w zasypie nie ma słodu torfowego. Natomiast tutaj pierwsze co poczułem to uderzenie nut torfowych. No, powiem Wam, że aromat jest bardzo przyjemny, bardzo intensywny i zdecydowanie, zdecydowanie risowy. Czekoladowy, bardzo dużo gorzkiej czekolady, nawet, a może i nawet mlecznej, taki jest dość słodkawy ten aromat. On jest bardzo niejednostronny, jest właśnie wiele, wiele tutaj się dzieje. Ładnie pachnie, ładnie się zaczyna. Ach. Nie no. Nie no, bez jaj. Bez jaj, to piwo jest wyraźnie wędzone. Kurde, nie przeczytałem opisu, może tutaj coś więcej będzie. Nuty, no w zasadzie piszą o tym, co jest w smaku. No i to w zasadzie tak jakby nic nie napisali. Bo mogliby napisać, co tutaj, skąd to się bierze. A ja tu nic nie widzę, no. Są płatki wiśniowe, no ale kurde, no. One by coś takiego wniosły? Nie no, słuchajcie, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, natomiast no, tak jak w aromacie jeszcze miałem jakieś wątpliwości, tak w smaku nie mam żadnych wątpliwości, że to piwo jest wędzone. Ale jest treściwe, jest złożone. Może ono nie jest gęste, może ono nie jest zalepiające, jakieś takie mega, mega potężne, mega ciężkie. Natomiast kurde, no nie można powiedzieć, że to jest jakiś ubogi ris czy coś. To jest pełnoprawny ris moim zdaniem. Ale jest niezwykle intrygujący, bo Mnóstwo, mnóstwo smaków. Gorzka czekolada teraz weszła, taka intensywna. Gdzieś ta wędzona śliwka właśnie, to jest taka wędzonka, tak jak w aromacie mi trochę zajeżdżało torfem, tak w smaku to jest wędzona śliwka. Jakieś owoce suszone. Goryczka rzeczywiście nie jest jakaś potężna, ale jest wyraźna. Finisz jest taki wytrawny, jest taki agresywny. Czy alkoholowy? Może niekoniecznie. Raczej właśnie taki palony, goryczkowy, taka gorzka kawa, gorzka czekolada. Kurde, no bardzo, bardzo złożone, bardzo intrygujące piwo. Naprawdę, jeżeli ktoś będzie narzekał, że to piwo jest ubogie, no to nie wiem, to chyba zostaje mu picie tylko jopejskiego, no <laughs> kurde, bo naprawdę warto spróbować i warto się pospieszyć, bo piwo zostało uwarzone w browarze Olbracht, ale w Toruniu, czyli w znacznie mniejszym browarze niż ten Olbracht w Piotrkowie, więc tego piwa będzie nie więcej niż 10 hekto, czyli 1000 litrów, także nie będzie go dużo. Poszło w butelki półlitrowe, co jeszcze sprawia, że będzie go mniej. Także spieszcie się. Myślę, że zostanie powtórzone już w Piotrkowie na większą skalę, ale może to już będzie coś innego. Wydaje mi się, że to piwo jest naprawdę ciekawe i naprawdę warte spróbowania. Mimo że nie jest tanie, bo chyba kosztowało coś koło 14 zł. Ale jak na risa w półlitrowej butelce, no to nie jest aż tak znowu dużo. Także wasze zdrowie. No i małe postscriptum. Najlepiej, jak wiadomo, zasięgnąć informacji u źródła. Skontaktowałem się z Tomkiem Szucem. Zapytałem go, skąd w tym risie ta wędzonka, bo naprawdę mnie to zaintrygowało. Okazało się, że poszedł jeden worek, 25 kg casting malt słodu torfowego i zapomnieli wymienić go na etykiecie. Także sprawa nam się już wyjaśniła. Aromat torfowy. Akurat też z domowego doświadczenia wiem, że w risie wychodzi bardzo wyraźnie aromat torfowy, nawet przy niewielkim udziale zasypu. Także uważajcie, jeżeli będziecie robić risa i będziecie chcieli go podkręcić tak lekko słodem torfowym, nie przesadzajcie, bo on potrafi się naprawdę mocno przebić. Tak jest właśnie tutaj.
Intrygujące jest to, że w aromacie dał rzeczywiście whisky, torf, natomiast w smaku, w połączeniu z kompozycją całą smakową piwa, bardziej, znaczy też jest trochę torfowy, ale też trochę idzie w kierunku właśnie takiej wędzonej śliwki. Bardzo fajnie, rzeczywiście ten dodatek tutaj bardzo dużo zrobił w tym piwie, bo właśnie on podkręcił jego charakter, jeszcze dodał mu wielowymiarowości, złożoności. To jest rzeczywiście fajny patent, żeby do risa dać trochę słodu torfowego. Nie za dużo, ale tak w sam raz. Natomiast nie za bardzo w takim razie tutaj znajduję udział tych płatków wiśniowych. Nie mogę się za bardzo tego doszukać, ale podejrzewam, że one też tutaj stanowią taką gdzieś tam część składową tego całego aromatu i smaku. Być może nie rzuca się to gdzieś mocno w oczy, natomiast ona jest taką jedną z części całej tej bogatej kompozycji. Naprawdę popijam sobie to piwo już jakiś czas z przyjemnością, pewnie nawet słyszycie po głosie. I jest super, jest bardzo dobre. Chociaż sam Tomek twierdzi, że jest nieułożone, że jeszcze powinno leżakować. Piwo leżakuje od października, także hej, spokojnie. Nie przesadzałbym z tym leżakowaniem. Myślę, że piwo jest ułożone, jest ok. Kto chce, niech sobie leżakuje w domu, natomiast nie ma żadnych tutaj przeciwwskazań, żeby to piwo wypuścić na rynek. Moim zdaniem ono już jest gotowe, już jest naprawdę na fajnym, wysokim poziomie. Nie wiem, może będzie lepsze. Gdzieś tam może jakichś nut alkoholowych ktoś się doszuka, może mu będą one przeszkadzać. Mi nie przeszkadzają. Piwo jest naprawdę fajne, wyraziste, treściwe, złożone. Także kawał dobrej roboty. No, bardzo dobre piwo, bardzo dobry ris.